Cześć, Tarotka, witam serdecznie na moim kanale. Dzień dobry wszystkim. Zwłaszcza witam serdecznie zodiakalne byki, ponieważ jest to horoskop dla Was na miesiąc czerwiec 2020, od 15 czerwca do końca czerwca. No i zobaczymy, cóż tu karty prognozują dla byczków, przynajmniej dla tych byczków, które te karty będą przyciągać, odzwierciedlać. No i zobaczymy, co tu dla byków od 15 czerwca do końca czerwca. Cóż tu karty by chciały zaprognozować? Mam nadzieję, że czujecie się wspaniale. O, jakiś romans, nie wiem, coś z przeszłości, tam coś zapowiadało, nowy początek. Dla niektórych nowy początek z kimś z przeszłości, może jakiś romans, zabawa, nie wiem, impreza. Coś się od nowa zaczyna, ale to tak na wstępie, a tutaj, no proszę bardzo. Słuchajcie, ja bym powiedziała, że od losu Wam się trafia jakaś okazja. Jakaś wybitna okazja. Być może wcześniej coś chcieliście zapoczątkować, nie wiem, z kimś, z czymś i to było jakby małe, na małą skalę, natomiast na ten moment jakby los przynosi Wam rozmach, rozpęd. Jest możliwość zaczęcia czegoś od nowa, czegoś w sensie, nie wiem, biznesu, spraw, jakichś tam projektów, postanowień, etc., etc., albo z kimś, z jakimś człowiekiem. Też ja bym powiedziała, że uważać, żeby ktoś Wam mocno w główce nie zawrócił. Drogie byki, byczyce, tak może być, że ktoś Wam zamiesza w główce. Zobaczymy, cóż tu dla byków do końca czerwca, byczki. Moje drogie byki, tak zaskakujące czytanie dla mnie. Słoneczko mamy pod spodem. Słoneczko mamy pod spodem. I teraz jak to słoneczko przeczytać w kontekście do tego? Ja bym powiedziała tak, karty, które, byczki, które odzwierciedlają moje karty, Być może jesteście w takiej sytuacji, albo za chwileczkę będziecie, że dobrze by było się ruszyć, iść gdzieś dalej. Być może niektórzy z Was zapoczątkowali wcześniej coś i teraz ostro pracują na jakieś efekty, na jakieś profity. To mogą być profity finansowe albo uczuciowe, tak? Tak może być. Czyli coś zostało wcześniej zapoczątkowane i teraz po prostu uwijacie się bardzo rzetelnie, jak w ukropie, po to, żeby te owoce przyszły. Niektóre z kolei byczki mogą być w takiej sytuacji, że już wykonały wcześniej albo teraz wykonują, nie wiem, jakąś tam część pracy i teraz już pozostaje im czekać po prostu na te owoce, tak, tej pracy. Dla jednych to będzie tak, dla drugich tak. No i co? Też od razu powiem, zanim mi myśl ucieknie, ponieważ to nie jest konkretne pytanie postawione, tylko jakby no ogólnie chcę kilka wersji powiedzieć z tych kart, tak, dla różnych osób. Więc zanim mi ucieknie myśl, no może być tak, że niektórzy z Was rozpoczynają budowę domu. Rozpoczynają budowę domu i po prostu no, jakby są na etapie rozpoczęcia. No już tam niby jakieś działania są wdrożone w to, tak, ale to wszystko jest jeszcze na etapie jakichś takich planów, albo jeszcze wymaga doplanowania, dopracowania, albo po prostu jest wyjazd gdzieś w tej kwestii, zmiana jakby, nie wiem, miejsca zamieszkania, tak, i to jest jeszcze cały czas doplanowywane. To też tak może to być. A dla niektórych jakieś przeniesienie nie będzie wcale tak daleko, wbrew pozorom, tylko będzie właśnie blisko i nawet daleko karty radzą w takim wypadku się nie wynosić, tylko gdzieś nie całkiem daleko. <laughs> O tak. I to jest ta jedna wersja. Natomiast wracając do poprzedniej, tak jak powiedziałam, niektóre byczki mogą być w takiej sytuacji, że albo zajewaniają w tym momencie ostro po to, żeby są w trakcie budowania czegoś po to, żeby te profity do nich przyszły, a niektóre po prostu oczekują, tak? Już tą pracę odwaliły i oczekują, że coś tam do nich przyjdzie. Może to wynikać dla niektórych byczków, że po prostu wcześniej, no nie wiem, wzięły ślub, tak? I teraz są na etapie budowy tego swojego związku, tych podwalin swoich, albo no jakby to dla niektórych są w trakcie tej budowy, a niektóre już jakby są na tym etapie troszeczkę wyżej, że czekają, tak jakby, albo oczekują teraz, no, że Będzie jakby nagroda, tak, tego, co wcześniej zostało zapoczątkowane. Natomiast to jest taka jedna wersja. Natomiast i wtedy pomocna by była to, co by przeszkadzało, to jakby zbytnie otwarcie się na świat, nie wiem, zbytnie komunikowanie się z, nie wiem, z zagranicą poprzez internet przeszkadzałoby w tej budowanie, w budowaniu tej relacji, tak? To też może być świeża zupełnie relacja. Przeszkadzałoby zbytnia otwartość na świat, zbytnia gotowość do nawiązywania znajomości z innymi ludźmi, tak? Takie o serce też otwarte, głowa otwarta na inne znajomości, na inne relacje, kontaktowanie się przez internet z innymi, nie wiem, klikanie gdzieś na jakichś portalach, szukanie, albo w ogóle zbytnie, nawet nie szukanie kogoś, nie myślenie o tym, żeby kogoś poznać, ale w ogóle jakby utopienie się w internecie, zatopienie się i tam, nie wiem, jakiś swój świat, ktoś się interesuje powiedzmy jakimś tam tematem i tam siedzi i tego tematu od rana do nocy, tak, i jakby zapomina o swoim związku, to jakby właśnie tego, to jest przeszkodą, tak? Czyli taka zbytnia otwartość na innych, na poznawanie innych, albo właśnie na jakieś takie utknięcie w internecie, na jakieś swoje sprawy, albo w ogóle na jakieś swoje sprawy, swoje zainteresowania. Też może być przeszkodą, że ktoś wyjechał i po prostu czekamy, tak? Byczki czekają na kogoś i w przeszkodzie jest wtedy to, że no jest ta podróż, jest ta rozłąka, tak? Ktoś pojechał, my na kogoś czekamy. Może ktoś do rodziny wyjechał, musiał odwiedzić, tak? Nie wiem, partner albo coś, albo no, w jakiejś kwestii społecznej, czy tam tradycjonalnej musiał pojechać za chlebem, za zarobkiem, tak? No, albo odwiedzić po prostu rodzinę, ojca, nie wiem, albo po prostu rodzinę, tak? No, tak może być i czekamy i to wtedy przeszkadza. Pomocne by było w takim wypadku, no jakby rozumienie pewnych rzeczy, troszeczkę takie oddanie dla tego partnera, dla sprawy, zadbanie o dom, o te podstawy tego, co się tutaj zapoczątkowało, tak? Taka wyrozumiałość, intuicja. Ja tego bardzo nie lubię, <laughs> takiej postawy, no ale jakby karta to zaleca, że warto wtedy być tym takim stoickim spokojem, być tą taką mądrością, tak? Czyli rozumieć wszystkie tam rzeczy, być cierpliwą, być taką intuicyjną, być opiekuńczą, jakby troszeczkę te swoje jakieś namiętności ukrócić, schować, Poczekać, przeczekać, nie denerwować się, nie krzyczeć, nie gadać za dużo, być może wesprzeć się na starszej koleżance albo na takiej koleżance, która jest autorytetem dla Was, bądź matka będzie wsparciem, tak, albo w ogóle rodzice. No tak karta pokazuje. Natomiast to, co nieuniknione, jeżeli na kogoś czekacie, słuchajcie, jeżeli na kogoś czekacie, bo ktoś jest w podróży, to ten ktoś do Was dotrze. Ten ktoś do Was dotrze i no i nie wiem, jak to powiedzieć, no i tradycji stanie się zadość dla niektórych miłości stanie się zadość, tak? Co Bóg złączył, niech człowiek nie rozłącza, etc., etc. Tak to może być. To może być dla niektórych, ja bym powiedziała, oświadczyny. Jeżeli czekacie na oświadczyny, moje drogie byczki, byczyce, to takież mogą się Wam przytrafić. I wtedy bym powiedziała, będzie to małżeństwo, gdzie albo dwoje ludzi się zejdzie, którzy będą ze sobą, którzy będą mieli no niesłychane połączenie dusz, tak? Czyli jakby to połączenie dusz będzie tutaj przewagą nad takimi namiętnościami cielesnymi. To będzie takie genialne porozumienie intelektualne, genialne porozumienie duchowe. No tak tu karty pokazują, więc ja to czytam. Też jeżeli czekacie, że no, chcecie kogoś poznać, tak? No to jakby jest to również możliwe. Ten ktoś może do Was taki przyjść, bo czekacie na przykład że na tego partnera takiego stałego, tak już byście chcieli. To jakby on jest w drodze, tak bym <laughs> powiedziała. On jest w drodze. On jest w drodze. Na ten moment być może jest gdzieś w dalekiej tej podróży, nie wiem, wyjechał gdzieś dalej w innym mieście, gdzieś pojechał, za granicą jest, albo w innym mieście właśnie, albo jakaś odległość za duża was dzieli z jakichkolwiek przyczyn, ale no ten ktoś jest dla was, ja bym powiedziała, już w drodze. I to, co ci pomoże, to właśnie ta cierpliwość, to taka wiara, że to, co dla ciebie jest przeznaczone, to ono będzie, to nie ucieknie. Może musisz troszeczkę dłużej na to poczekać, tak? Ale to będzie. I będzie właśnie na zasadzie tej porozumienia dusz i intelektu bardziej niż na tych zmysłach. No, kapłanka musi troszeczkę poczekać dłużej niż inni na tego swojego wybranka, czy na tą swoją wybrankę, tak? Ale się ziści. No i co? I summa summarum wyszłoby na to, że jeżeli ten ktoś dotrze, tak? No bo tu mamy różne byczki nam się odzwierciedlają. Jeżeli ta osoba do ciebie dotrze, No to będą, czy zaręczyny zaistnieją, no to dalsze plany zaczną być poczyniane, tak? Te dalsze plany, które przyniosą radość, szczęście, no i tu mamy budowę pod spodem, tak? Więc przyniesie to oczekiwanie zakończy się radością, aczkolwiek dalszym planowaniem kolejnych kroków, tak? Natomiast jeżeli czekasz na kogoś, tak? Jesteś sama i wyczekujesz, chciałabyś już, żeby to był ktoś na stałe i czekasz, tak? Patrzysz, no Boże, trafi mi się, czy ja będę sama, będę starą panną albo starym kawalerem, tak? Trafi mi się, czy nie trafi, czy Boże, mnie to szczęście omija, no coś takiego. I tak czekasz i czekasz, no to właśnie to nie będzie ktoś z daleka. Być może nawet nie ma sensu, żebyś ty w internecie klikała i szukała kogoś na jakichś portalach, bo może się okazać, że ta osoba do ciebie przyjdzie. Jeżeli jeszcze nie w czerwcu, dla niektórych może w czerwcu, ale jeżeli jeszcze nie w czerwcu, bo może trzeba będzie dłużej poczekać, tak? Ale może się okazać, że ta osoba jest całkiem blisko, że wcale nie trzeba jej tak daleko wypatrywać. Nie trzeba tego świata, tak? Może się okazać, że to jest ktoś blisko, ktoś po sąsiedzku dosłownie, ktoś mieszkający na tym samym osiedlu, albo kolega, z którym się świetnie rozumiesz, nie wiem, który pracuje biurko obok, tak? Albo dział obok. No takie mogą to być historie dla byczków. I jest zadowolenie, jest radość. Warto, żeby była taka ufność w to swoje szczęście, tak? Ale no to poczekanie i ta cierpliwość i ta wiara, że dostanę to, co chcę, jest bardzo pomocna. Jakieś podróże są zbędne, zbytnia otwartość, ja bym powiedziała, też tutaj i szukanie wiatru w polu, nie ma to sensu. To tak jakby to miało przyjść z bliska. No takie karty, słuchajcie. <laughs> Takie karty. Okej, byczki, żeby nie przedłużać, wyjaśnijmy sobie jeszcze, może coś tu z wyjaśnienia nam dojdzie ciekawego, nowego. Trzy buławki. I dla niektórych, tak jak mówię, zwłaszcza dla tych samotnych, ale też dla tych, którzy czekają jakiegoś powrotu kogoś. Może się zdarzyć, że to się zdarzy w czerwcu, ale ponieważ mamy kapłankę, może się to przedłużyć, tak? Może się to przedłużyć. Obyś ty tylko, byczyco bądź byku, jeżeli już do ciebie przyjdzie, to aby nie było tak, że ty nagle zawiesisz się i jeszcze będziesz chciał przedłużyć pewne sprawy, tak? Jeszcze będziesz chciał swoje pragnienia w tej szkatułce przytrzymać zamknięte i z tymi planami Czy wyściubić ten nosek, czy jednak jeszcze troszeczkę chwilkę pozostać tutaj w tym cieniu, oby nie było właśnie z Twojej strony później przeciągania, jeżeli już się ziści, tak? <laughs> Bo może się przeciągnąć i dalej. W ogóle też dla niektórych może się poza czerwiec rozlec z powodu tej kapłanki i tej dwójeczki buław. Okej, zobaczmy z wyjaśnienia, może karty coś jeszcze dopowiedzą. No tak, coś było odrzucone, tak? Więc albo jakieś awanse były odrzucone, albo coś było zablokowane i teraz czekamy. Czekamy, że przyjdzie do nas jakaś gratyfikacja, albo że ktoś do nas właśnie przyjedzie, albo że my będziemy mogli wyjechać, albo że przyjdzie do nas ten wybrany, wyśniony, tak? Bo coś było wcześniej odrzucone albo zablokowane, niemożliwe, być może z przyczyn zewnętrznych, tak? No mamy te warunki, jakie mamy, już nie będę tego słowa mówić, bo mnie to denerwuje, wiadomo, o co chodzi, więc, ale niekorzystnie jest, żeby wyjeżdżać gdzieś teraz, albo tak jak mówiłam, szukać gdzieś wiatru w polu. Nie, nie jest to korzystne. Warto być cierpliwym, spokojnym. Co się odwlecze, to nie uciecze i tak to, co ma wisieć, nie utonie, tak? Przyjdzie jakaś oferta, przyjdzie zaproszenie, przyjdzie uczucie, przyjdą deklaracje, przyjdą wyznania. No i co za tym idzie, będzie dalsze planowanie, albo po prostu ktoś z bliska przyjdzie i nie trzeba gdzieś tam dalej. Okej. Może przyjść ktoś się po prostu skonfrontować, tak? Przyjdzie konfrontacja. Być może ktoś, dla tych zwłaszcza kto z bliska ktoś przyjdzie, to będzie konfrontacja. Ktoś może był nieśmiały, się wycofywał albo istniał jako kolega, kumpel, nie wiem. No coś tak, coś w tym stylu i będzie teraz jakaś konfrontacja, czyli ktoś się ujawni, powie, co ma powiedzieć. Może być też tak, że ktoś przyjdzie się przeprosić, bo nie wiem, pokłócił się, poróżnił się, tak? Albo podjął zbyt szybką decyzję, która no, spowodowała tutaj jakieś takie czekanie, tak? Odrzucenie, zablokowanie. No i teraz to będzie możliwe. Ważymy, czy warto, czy coś jest tego warte, więc jeżeli to miałby być romans dla kogoś, tak jak mówiłam, ktoś tu może chcieć czegoś wartościowego, coś musi się opłacać, coś musi być trwałe, stałe, dawać dalsze profity, to nie może być coś na chwilę.
No i tu może być taka panna, która czeka na tego wyśnionego swojego, jedynego. I on miałby być wartym, miałby wnosić jakieś zabezpieczenie i taki gwarant na przyszłość. To nie może być coś takie, pojawiam się i znikam, bo na to jest niezgoda. No właśnie, i znowu bądź cierpliwa, cierpliwy, nie wyjeżdżaj gdzieś tam, nie ten moment. Przeczekaj, przemilcz, bądź cierpliwa. Jeżeli szukasz kogoś w internecie, nie ten moment, rozejrzyj się, bądź cierpliwa, być może właśnie jest ktoś z bliska, tak? Być może masz z kimś świetny kontakt na zasadzie koleżeństwa, czy tam porozumienia dusz, być może jest świetny układ, intelektualnie się z kimś dogadujesz, zwróć uwagę, przyjrzyj się, zobacz, może nie widzisz kogoś blisko, tak? No i właśnie, zaraz to powiem. No i mamy wyjaśnioną królową, mamy wyjaśnioną kapłankę, królową buław. Nie bądź taka hej do przodu. Nie bądź taka, nie rzucaj się, nie szukaj czegoś, wiatru w polu, tak? Nie ma sensu się podobać wszystkim, bo można trafić na kogoś na takiego na chwilę, a tobie chodzi o coś trwałego, tak? Coś, co daje prestiż, gwarant, więc musi być to cenne, trzeba się temu przyjrzeć, czy to jest warte czasu, który chcę poświęcić, więc nie warto błyszczeć, nie warto się spieszyć, nie warto jakby pokazywać takich walorów, nie wiem, fizycznych, angażować się w coś, co błyszczy. Bądź cierpliwa, skromna, wierz w swoje szczęście, tak? Ono do ciebie przyjdzie. Nie ma się tutaj co spieszyć. No. Bądź tą kobietą z kręgosłupem, tak? Znaczy nie wiem, jak to powiedzieć ładnie. No, Królowa Buław też jest kobietą z kręgosłupem, ale w innym sensie, tak? Królowa Buław działa. Ona chce mężczyznę, więc ona sobie go po prostu weźmie. Ona zrobi wszystko, żeby zwrócić, żeby on na nią zwrócił uwagę, tak? Natomiast ty nie masz być tą taką królową buław. Ta skromność jest tu ważna i jakby inne walory. Rozumiesz, o co mi chodzi? Ale jeżeli ta osoba do ciebie przyjedzie, już trafi, tak, jakoś, no to oby nie było tak, że ty coś tam odrzucasz, bo jeszcze jednak siedzisz sobie w tym cieniu i coś tam sobie chcesz rozkminiać, przedłużać jakiś ten stan, czyli niby teoretycznie coś chcesz, ale w praktyce się okazuje, że jednak dalej sobie siedzisz w tym wycofaniu, by czy co, tak?
No, żeby to tak nie było i się za długo się czemuś przyglądasz, oby to tak nie było w ten deseń. Jakaż to by była rada dla byków na ten czerwiec? Jakaż to by była rada dla byków na ten czerwiec? Znowu rycerz kielichów. Mamy tutaj rycerza kielichów. Więc jeżeli się coś... Ojejciu, no chciałam takiego słowa nieładnego użyć, czasami tak się wyrażam. W ogóle taką blokadę troszeczkę mam przy tej wróżbie. Może dlatego, że ta kapłanka i ten kapłan jest i tu tak bardzo poważnie, świątobliwie i duchowo, i naukowo, i etc., etc. Więc ja bym powiedziała tak, jeżeli czekasz na tego swojego wymarzonego, wymarzoną, no to jeśli się pojawi, to no jakby nie wahaj się, tak? Nie pozostawaj w cieniu. Nie pozostawaj w cieniu. Wyjdź z tym kielichem, przyjmij kielich i ty też ofiaruj. Nie odrzucaj, tak? Nie odrzucaj tego. Nie odrzucaj tego, dlatego że w efekcie, będąc tą kapłanką, jednak musisz teorię odrzucić na rzecz praktyki. No, trzeba żyć. I dostosuj sobie to też do spraw zawodowych i ewentualnie szkolnych, tak, no bo tu mamy kapłankę, kapłana, to również to mogą być jakieś egzaminy. Warto je, bym powiedziała, zdawać. Warto je zdawać. Być może za drugim podejściem, co niektórzy zdadzą, może trzeba będzie się jeszcze jakoś douczyć bardziej, doinformować, ale warto jakby z tą propozycją tutaj się wychylać. Dostosuj to sobie do siebie. Natomiast wydźwięk ma być taki, że w efekcie przyjmuj kielich od kogoś i ty sama również ofiary wywój, dlatego że duchowość, etc., etc., tak, ale w efekcie summa summarum masz odrzucić nadmierną duchowość i nadmierne teoretyzowanie na rzecz jednak praktyki, mimo wszystko. No i wierzyć w swoją wartość, radość i tak dalej. Słuchajcie, byki, no takie było troszeczkę trudne to czytanie dla mnie. Troszkę się jąkam, mam nadzieję, że mi wybaczycie i że jakiś tam sens, konsensus przebił przez moją interpretację do Was. Na dzisiaj to wszystko i do następnego. Cześć, Tarotka.